A im bardziej jesteś przy sobie, masz takie momenty właśnie, żeby siebie pytać, okej, co ja tak naprawdę chcę, co mi sprawia radość, no tym chyba, no chyba jednak poczujesz po prostu większy wpływ na to życie. Wiesz, dla mnie teraz taką, takim olśnieniem jest ta książka Nieposkromiona Glennon Doyle. To jest taki, wiesz, eye-opener. Taki dla mnie też książka, która naprawdę, mm, no powiem ci, że tak trochę mi przewróciła też parę takich, nie wiem, moich, nie wiem czy poglądów, no poglądów, poglądów, tak. Na przykład taki, to chyba się z tobą już dzieliłam, na temat tego, jak bardzo trudno jest w tym świecie też facetom. Że wiesz, my tu mówimy, że kobiety mają trudno, bo patriarchat, bo e, ciągle jest nam pod górkę, bo jednak się nie wspieramy, bo sto siedem lat tak tutaj mamy różnicy do wyrównania tylu obszarów, ale też e, właśnie ona napisała jeden rozdział, gdzie pokazuje, jak bardzo trudno jest facetom w tym świecie. Że im też jest e, ciężko się odnaleźć w kulturze, która mówi, że no sorry, facet to jest jednak ten twardy, ten mocny, ten niepłaczący, ten zarabiający, gdzieś tam starający się ogarnąć życie i ogarnąć rodzinę, więc, mm, więc po prostu my też trochę jakby kastrujemy facetów z emocji, nie pozwalamy im na to, że mogą być wrażliwi, emocjonalni. Więc no, tak sobie myślę, że, że tu, wiesz, no to właśnie, to jest a propos rozwoju, całe życie po prostu masz jakieś niespodzianki, które ci coś wywracają.
I był tam taki cytat i a propos właśnie bycia tu i teraz versus rozpamiętywania przeszłości i fantazjowania o przyszłości.
Mhm.
Chyba zresztą też właśnie z, z tej książki, o ile się nie mylę, a może nie, nie wiem. I tak sobie myślę, jak to jest, że tak trudno nam, chociaż może nie nam, tylko mi na pewno, mimo tego, że też już właśnie wiesz, już tak jest ta podróż, żeby być blisko ze sobą, jest ten rozwój, jest ta medytacja, jest ta uważność, ale cały czas jest to takie rozpamiętywanie, jest to porównywanie,
Mhm.
jest to chęć znajdywania jakichś takich, wiesz, wspólnych mianowników między tym, co było, a tym, co jest. No, a już nie mówiąc o tym, co moja wyobraźnia potrafi zdziałać <laughs> i nadzieja, <laughs> moja wyobraźnia i nadzieja, wiesz, fantazje o przyszłości, jakieś nakręcanie się i tworzenie wizji.
Mhm.
Co, co, co to jest?
Mhm. No, Boże, jakie to trudne pytanie, słuchaj. Jakby ci tu odpowiedzieć na to, żeby byłoby jakoś prosto i logicznie? Wiesz, to nie jest chyba takie łatwe, bo teraz sama się złapałam na tym, że mam takie momenty, wiesz, rozpamiętywania przeszłości, chociaż Mam tendencję do zamykania i jechania dalej, w sensie analiza i ciach, zamykam i jadę dalej, chociaż wraca. Um, I tutaj, wiesz co, myślę sobie, że to jednak jest tak, że dwie rzeczy chyba, wiesz, pierwsza to jest taka właśnie być przy sobie i się znać, poznawać, czyli to powoduje, że mniej jednak szukasz na zewnątrz, mniej się porównujesz. Wiesz, ja to, to jest niesamowite, bo ja bardzo często teraz od klientek słyszę, bo ja widzę na Instagramie, wiesz, to jest w ogóle, wiesz, jesteśmy dorosłe babki, no nie, niby mamy rozum, niby gdzieś tam włącza nam się jakieś myślenie racjonalne, w ogóle zapomnij po prostu, bo ja na Instagramie widziałam i sobie myślę, no sam mi, samej mi się czasami włącza porównywanie, więc im bardziej um, jestem przy sobie, czyli zadaję sobie pytanie, czy to mi służy, czy to mnie wspiera, czy to mi daje energię, czy to mnie wzmacnia, czy odwrotnie, bo jeżeli to, wiesz, mnie dołuje, ściąga, nie daje mi energii, nie daje mi nic takiego, wiesz, kopa do działania, motywacji, nie inspiruje, eliminuję. Po prostu eliminuję, wycinam. No bo po co mi to? Po co mi to w życiu, no nie? Jeżeli to naprawdę mi nic nie daje. Druga rzecz jest taka, że jest taka teoria self-compassion, czyli samowspółczucia. I, i to jest dla mnie też takie bliskie, że żeby naprawdę traktować siebie jak najlepszą przyjaciółkę, że to jest całkiem okej, że ty czasami możesz wrócić sobie do przeszłości. Najwidoczniej jakaś była potrzeba za tym, no nie? Że tak, że swojej przyjaciółce to byś powiedziała, stara, w ogóle luz, no normalne, że sobie tak usiądziesz i czasami przy winie coś ci się przypomni albo gdzieś tam coś rozkminiasz, a sobie dowalamy, a sobie zabraniamy, od razu mówimy, o Jezu, ty taka owaka, po co to robisz, przecież to w ogóle jest bez sensu. Jakby nie mamy dla siebie ani miłości, ani akceptacji, ani współczucia, tylko gdzieś jak już chcemy wejść w jakiś wzór, to najlepiej na sto procent, czyli jak się mówi, że bądź tu i teraz, no to bądź tu i teraz. Już absolutnie ani do przodu, ani do tyłu. Ani o przyszło-, przyszłości, ani o przyszłości nie myśl, więc trochę tak, wiesz, yy, yy, trochę takiej, no właśnie, nie wiem, no akceptacji, miłości, powiedzenia sobie, no dobra, no gdzieś tam pobłądziłaś sobie w tej przeszłości, okej, no i dobra, no i, i co ci to dało? Dało ci to coś? No nie dało. To wiesz, takie dialogowanie ze sobą. Trochę sobie takie, wiesz, rozpoznawanie, co to, co to mi daje, po co mi to, jak, co ta wycieczka dzisiaj, wiesz, mi przyniesie. Mm. Wiesz, no też jest tak, że im bardziej te rzeczy z przeszłości nie pozamykamy, nie przepracujemy, nie, nie porozkminiamy sobie, to one wracają. Wracają te same schematy, te same, te same, te same przekonania i więc dlatego, wiesz, no, dlatego się zachęca do tego, żeby jednak, czy to są jakieś kryzysy, czy sytuacje mocno stresujące, żeby jednak popracować nad tym. Tak wiesz, nie przechodzić po prostu tak obciach, tylko wiesz, czasami odwiedzić tego psychologa i się nie bać.
<laughs> No, albo spotkać przypadkowo, nieprzypadkowo kogoś.
O, dokładnie, na lotnisku lub też tak, na końcu świata i pogadać.
<laughs> Zachęcamy wszystkich do odwiedzania lotnisk. <laughs>
<laughs> No, na szczęście już otwarte, można.
Na szczęście już otwarte.
Mm.
A powiedz mi, co ty o sobie odkryłaś najbardziej zaskakującego w tej drodze?
Mm. Mm-hmm. No, na pewno kilka rzeczy. Pierwsze, odkryłam, że mam, e, że, że wiesz, jak poluzowałam gumę w gaciach, mówiąc bardzo kolokwialnie, to ja po prostu zobaczyłam, że ja mam niesamowity, niesamowite poczucie humoru, że po prostu potrafię, wiesz, że po prostu mam luz. I to było dla mnie takie uwalniające, że wiesz, żartem, takim, takim luzem to naprawdę pół rzeczy można załatwić, że to w ogóle ci spada całe to napięcie i to takie staranie się i takie bycie on e i takim naprawdę, wiesz, to, to, to było dla mnie jedno z większych odkryć, że w życiu naprawdę nie muszę się tak spinać i napinać, że mogę popuścić trochę właśnie tej gumy w gaciach. Wiesz co, odkryłam też, że to jest jednak moja, mój zasób, to jest jednak mo, moja wartość, że ja jestem emocjonalna, jestem wrażliwa. Że to jest okej, że ja, bo ja bardzo długo z tym walczyłam, że jestem za wrażliwa, że wiesz, że mnie dużo rzeczy rozczula. I, i doszłam do tego momentu, że, że to jest, to, to jestem ja. Ja tego nie będę zmieniać po to, żeby, wiesz, żeby się dopasować, że wiesz, jak pracujesz w korporacji, no to gdzie tam jakieś emocje, no daj spokój, uspokój się, nie? E, e, <laughs> więc to, to trochę było przytłumione, ale odkryłam, że to jest fajne, że ja to lubię, że ja to chcę. Wiesz, wróciłam do swoich um, artystycznych um, zamiłowań, no bo talentu to ja nie wiem, czy to jest talent, ale wiesz, po prostu zamiłowań. I to była też cudowna podróż, która dała mi um, ten element tak bardzo zapomniany, właściwie stłamszony, wiesz, zakazany w jakiś sposób, że mogę sobie po, po, pobazgrać, pomalować, porobić coś takiego bardziej wolnego i to też daje radość i to też jest fun. Więc to było takie, wiesz, yy, takie odkrycie. O, i w ogóle największym chyba odkryciem, słuchaj, Ala, to jest niesamowite, że ja zawsze myślałam, że jestem taką, wiesz, mega introwerty, ekstrawertyczką, że ja to towarzystwo, ludzie, w ogóle. A teraz myślę sobie, że nie, że ja po prostu lubię sobie czasami posiedzieć, wiesz, cicho, spokojnie, pojechać na wieś. W ogóle ostatnio się śmieję, że jestem mega wieśniarą, bo uwielbiam wieś i po prostu tam mogłabym siedzieć i grzebać w grządkach i sadzić i, i naprawdę, nie wiem, może to jest kwestia, wiesz, wieku, dojrzewania, <laughs> ale to wiesz, odkryłam, że chyba, chyba jest mi dobrze po prostu czasami bez ludzi.
O.
No, ale to jest niesamowite, bo jak mówisz o tym właśnie byciu samą, czy samej, samą, no to ja też mam takie odkrycie.
Mhm.
To też jest, to też jest coś, co odkrywam. Ja kiedyś byłam taka, no nie, jakby bycie samej to nie było najlepsza rzecz na świecie. Jak się tylko miałam zostać sama, czy, czy, czy w domu, czy, czy nie wiem, gdzieś, to natychmiast sobie organizowałam życie i znajomych wokół. Nie ze strachu, że ktoś mnie tutaj, nie wiem, porwie czy okradnie, tylko po prostu ze strachu chyba ze spot- przed spotkaniem ze sobą.
Mhm. No.
No a jak już się zacznie ze sobą spotykać, to, to potem no, poznaje się fajnego człowieka.
To prawda. Wiesz, no, wiesz, to jest to super, że to mówisz, bo to ja, wiesz, jak, jak zaczęłam właśnie chodzić na terapię i, i przy-, zaczęłam się przyzwyczaić do tego, że jestem sama, jeszcze właśnie przeszłam rozwód i, i to wszystko, ta historia to też była masakryczna i byłam w pewnym momencie sama, ale sama, sama, naprawdę, taka, wiesz, w tej, w tej największej dolinie, to, to ja po prostu, wiesz, ja się tak strasznie bałam. Tak się bałam tej samotności, tego, że Jezus Maria, wiesz, miałam taką wizję, że to ja do końca życia będę sama, ja umrę po prostu z tymi wszystkimi kotami, wiesz, w tym smrodzie kocim. To była moja wizja, wiesz, ja, ja w ogóle nie przyjmowałam do wiadomości, że ja mogę być szczęśliwa, będąc też sama, no nie? Ale wiesz, przez to, że ja po prostu nie miałam innego wyjścia. Wiesz, mimo tego, że miałam rodzinę, znajomych, wszyscy jakby byli bardzo blisko, bardzo mnie wspierali, za co ich bardzo kocham, to ja szłam do domu, ja byłam sama. I ten proces oswajania się z tą samotnością, a potem już z byciem samemu, bo to chyba jednak jest różnica, no to też była jedna z najlepszych chyba y, takich przygód w moim życiu. No, więc tak jak mówisz, no nie, że chyba człowiek po prostu doszedł do tego momentu, że już się nie bał być samemu i się odkrył. No, ale to taka fajna podróż.
Fajna podróż.
Tak.
To jest w ogóle ciekawe, bo bardzo często zdarza się, że z kimkolwiek nie rozmawiam, czy to tu w Kobiecankach, czy tak po prostu prywatnie gdzieś tam sobie życiowo, z takimi osobami właśnie gdzieś, które są w tej podróży, to zazwyczaj pojawia się tak, że to jest trudne, ale fajne.
Mm. Mhm.
<laughs>
Tak.
Ale to jest mega trudne, to jest mega trudna podróż, tam się odkrywa straszne rzeczy i jest trudno, i jest dolina, i jest ciemna dupa, ale nie, ale jest spoko.
Tak. Tak. Tak, tak.
<laughs>
No, potwierdzam. Jestem w tym klubie.
Super, super. Klub po prostu miłośników y, czarnej dupy, o.
Tak. Ale wiesz, to jest tak, że ja też może właśnie przez tą, przez tą podróż do, w tej czarnej, <laughs> przez te czarne doliny, ja naprawdę doszłam do takiego momentu, że to, to jest też moje takie motto chyba życiowe na teraz.
<laughs>
Ono się pewnie zmieni jeszcze pięć razy, ale teraz to jest takie, że życie jest przygodą do przeżycia, nie zadaniem do wykonania. Że to jest po prostu, wiesz, tam, tam jest element tego, tej spontaniczności, tego, no nie wiem i mogę nie wiedzieć. Mm, a nie zadaniem, tak wiesz, lista, ciach, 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 jadę, jadę i robię, no nie?
I powiem ci, że dla mnie na teraz największym wyzwaniem jest to, że po wyjściu z korporacji, z życia takiego właśnie zadaniowego, po tylu tam szesnastu latach, ja wciąż kawałek w głowie mam tej zadaniowości. I ja teraz, mimo że żyję na swoim, że mam generalnie luz, to włączam się co jakiś czas takie, wiesz, eh, a może by tutaj teraz tak, taką listę ładną ułożyć, zadanie, zadanie, zadanie i wiesz, i, i, i czasami, jak to ostatnio mi ktoś powiedział, bardzo mądry, ty, ty chcesz sobie znowu w głowie zrobić korporację. I wiesz, i bo, bo taki luz w życiu i taka wolność to jest też dosyć um, niezłe wyzwanie, żeby sobie to jakoś tam, wiesz, ogarnąć, zagospodarować, więc e, ale to jest przygoda. Fajna przygoda. No.
Niezłe.
Mm, tak.
Ale to jest też ciekawe, co mówisz a propos robienia sobie w głowie korporacji, że jednak tak jesteśmy przyzwyczajeni gdzieś do tego, mm, chciałam <laughs> powiedzieć pejczyka, yy, o, bacika, <laughs> dziękuję, yy, no, do tego bacika, że sami sobie go ukręcamy.
Mm. No, bardzo. Bacika. Mhm. Serio, ale wiesz, to to jest tak, to są takie te trzy warstwy, no nie, które ja zawsze rozkładam z klientkami. Warstwa wychowania, czyli wiesz, zawsze, znaczy no nie, przepraszam, tu generalizuję, ale jest tak, że jesteśmy często porównywane, więc już mamy od małego włączone, że no musisz rywalizować, musisz się starać, musisz być zawsze gdzieś tam dobra, do czegoś dążyć. Potem masz warstwę społeczeństwa, no więc to są wszystkie te role, w które cię też tam społeczeństwo wrzuca, no nie? Więc jak już jesteś menedżerką, to też tam to zobowiązuje. Jak jesteś dyrektorką, to zobowiązuje. Jak jesteś tym czy kimś, to wszystko ma jakieś, wiesz, powinności. No i jeszcze jest ten trzeci, ta trzecia warstwa kultury. No a teraz współczesna kultura to co? Sukces, akcja, działanie. Wiesz, jak nie działasz, jak nie robisz, to no nie ma cię, nie istniejesz, no nie? Nie masz konta na Instagramie, uuu, to o co chodzi, to kim ty jesteś, no to na LinkedInie cię nie ma? E, no co, no co, kto to